Hej. To kolejny odcinek, ale nazwijmy tę serię z pet shopami na przykład... Dobra, nieważne. Dzisiaj będę losowała, tak samo jak TheBanankaLPS i zgodziła się, <laughs> żebym zrobiła te losy, bo ja też nie wiem, kogo ten, jak ja bym zrobiła, też mi się spodobało. Tak, to jest moja koleżanka z klasy. No i będziemy losować, ja będę losować z tych wszystkich sześciu pet shopów. Nawet ja będę, która będzie maskotką kanału Olcia Msp. I teraz zmienię nazwę na raczej inną, ale jakoś jeszcze tam pomyślę. I wy pomyślicie, jakby zmienić nazwę podobną do tego i tego i tamtego. Dobra, więc tu mam takie dwa pudełeczka. Takie. To jest na świeczki. Tu mam losy niewidoczne i będę je mieszała. O, tak. Więc mieszam. Oj, dobra. Żeby wszystkie trafiły losy, tak. Jest ich 6. Takie widzicie? Dobra, więc uwaga. Mam tu taki. I co jest? Karuś! Karuś będzie maskotką kanału do podjęcia. Co ja gadam? <laughs> No zawsze mi się myli, bo oglądam. No i to będzie, to jest nasz Karuś. Ona, Karuś, to każdy na nią mówi, ja na nią każdy mówi, na nią Karuś. W każdym razie. No i to jest moja Karuś. I jest maskotką kanału Olcia Msp. I tak. Jej zastępowym będzie, uwaga, losujemy. Tym zastępowym. <coughs> Przepraszam. Amesta, czyli pomocniczką. Z takimi drukowanymi napisami. No tak, więc tylko ja i ona będziemy. To jest maskotka, jestem prowadzącym, jestem jej pomocniczką, ale tego nie widzę. Dobra. To w sumie coś tam będziemy gadać. Siądę tu. Karuś tu. Są jeszcze losy, to wam pokażę. Jakie można ten. Więc tak, to jest Karuś. To jest Karuś. To jest Amesta, czyli ja prowadzę. <coughs> <coughs> Jeżeli chcecie wiedzieć, to tu ma napis. Pokażę wam w innych odcinkach. No to jest Karuś, tak jak mówiłam, dobra. Mogła też być oczywiście Muza. To jest Muza. I ma nie swoją gumkę, ponieważ założyła ją moja koleżanka z klasy, bo się bawiliśmy. Nie chodzi, że pet shopami, tylko przyniosłam 2 czy 3 pet shopy do szkoły i się bawiliśmy, bo nie chcieliśmy nic na lekcji <laughs> zrobić, to się bawiliśmy. A no i tak wyszło, no i nam założyła moją gumkę od mojej koleżanki, więc muszę ją jutro, w poniedziałek oddać. Dobra. W sumie fajna, ale nie pasuje do mnie, ale ogólnie to super. Nie, że ją mam, tylko super, że fajnie wygląda. <laughs> Nie, w sensie dobra. To jest Muza. Muza też mogła zostać maskotką. Marzyłam, żeby Muza została, ale no, Karuś też jest spoko. No i tutaj sprawiedliwie. Nie musi być sprawiedliwie. Kolejnym losem. Mam dziwne paznokcie, wiem, takie długie, muszę sobie obciąć. <laughs> Los, który mógłby być, to Naruto. Piszę niestarannie, ale dobra. Naruto to jest oczywiście jedyny chłopak Pet Shop. Postaram się, żeby wszyscy było, tak wszystkich było widać w sumie. Ale wszyscy mi się nie zmieszczą. I oczywiście są jeszcze dwa losy, czyli Aga, tak ją nazywam, ponieważ moja koleżanka cały czas się nią bawi i to jest Aga. Dobra. I dalej jest ostatni los, czyli Ada oczywiście. Tu jest Ada napisane. Pomyliło mi się, tu jest Ada napisane. To jest Ada. A tu jest Aga. Bo Aga wyraźnie napisałam. <laughs> Dobra. Tu losy. No, to by było na tyle, ale jeszcze o czymś pogadamy. Siadamy. I Bo niektórzy na MSP mnie się pytali, czy nagram jakiś odcinek z nimi. Oczywiście nagram, tylko wyślijcie mi swoje zdjęcia pet shopów. Oczywiście, jeżeli macie. I nie wiem, no po prostu wyślijcie mi zdjęcia lub filmik, dodam go do ten na przykład w każdym filmie następnym, takim wywiadzie czy coś, jak tak powiem, będzie, co będzie, dobra, nie wiem co będzie. Będzie każde powiedzonko, na przykład elo. Niech będzie elo, dobra? Każdy będzie mówił elo, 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 elo. No, każdy <laughs> będzie mówił elo. Ja też jestem elo. I tak. <clears throat> No, to jest nasza maskotka. To jest główna prowadząca i jej pomocniczka, jakby czegoś nie wiedziała. Wow. Tak strasznie marzyłam, żeby albo Aga została, albo Aga, albo Mucha. Tak, miała Stella na imię, ale jej zmieniłam, ponieważ nie ma stylowości. Ha, ha, ha. Dobra, no to na tyle, kochani. Żegnamy się z wami ja i Karuś. To cześć.